Dzisiaj w ramach Code16 Challenge, o którym opowiem już za chwilę, po pierwsze pokażę Wam moje strony internetowe, które robiłem mając 11-12 lat. Po drugie, Wy podrzucicie mi linki do swoich projektów, a ja w odcinku za 2 tygodnie zrobię ich code review. I po trzecie, najważniejsze, razem zrobimy coś dobrego, dorzucając się do zbiórki na bardzo chorą dziewczynkę, która żeby przeżyć potrzebuje leku za 9 milionów złotych. Kamil Brzeziński, kanał Jak nauczyć się programowania, zapraszam. Dzisiaj luźniejszy odcinek, ale niech Was to nie zmyli, bo akcja Code16 Challenge jest jak najbardziej poważna, a cel szczytny. I już tłumaczę, o co chodzi. Code16 Challenge to akcja, w której dzielić będziemy się naszym kodem, naszymi projektami i ciekawostkami ze świata IT. Mam nadzieję, że będziemy się przy tym dobrze bawić, zapraszać kolejne osoby, a przy tym zupełnie niepostrzeżenie dołożymy od nas małą cegiełkę do uratowania czyjegoś życia. Kamil to jeden z nas, młody człowiek, programista, pracujący zresztą w firmie, w której pracowałem jeszcze 3 lata temu. Kamil w zeszłym roku został tatą, jednak już po kilku tygodniach okazało się, że jego córeczka Maja nie rozwija się tak, jak powinna. Diagnoza lekarzy była brutalna i jednoznaczna. SMA, czyli rdzeniowy zanik mięśni. Jedyna szansa na przeżycie? Lek za 9 milionów złotych. Niewyobrażalna kwota, ale dzięki determinacji rodziców Mai oraz dziesiątek czy nawet setek innych osób oraz ponad 150 tysiącom osób, które wsparły zbiórkę, do zebrania pozostało jeszcze tylko trochę ponad 2 miliony złotych. Także wszystko jest do zrobienia, ale musimy działać szybko. Niestety w przypadku tej choroby to jest prawdziwy wyścig z czasem i każdy dzień zwłoki, każdy dzień, kiedy lek nie zostanie podany, niestety, ale oddala nas od tego happy endu. I właśnie dlatego powstała ta inicjatywa, której celem jest zmobilizowanie jak największej części środowiska IT. Zasady Code16 Challenge są proste. Po pierwsze, podziel się kawałkiem swojego kodu, swojego projektu, a jeżeli nie masz czegoś takiego, to po prostu podziel się jakąś ciekawostką ze świata IT. I tutaj pamiętaj, bez stresu, w nazwie mamy 16, ale nie musi to być koniecznie 16 linii. Ja na przykład dzisiaj będę pokazywał swoje strony internetowe, które mają tych linii dużo, dużo więcej. Po drugie, wpłać choćby drobną kwotę na zbiórkę dla Mai. Link do tej zbiórki wyświetla Wam się teraz na ekranie, podaję go również w opisie filmu. Po trzecie, otaguj swój wpis hashtagiem code16challenge, podaj link do zbiórki oraz do zasad całej akcji. To ważne, żeby wraz z rozwojem tej akcji, kiedy ta akcja będzie trafiać do kolejnych osób, gdzieś te zasady nie zniknęły, żeby nie była to już tylko zabawa w pokazywanie swojego kodu, w pokazywanie ciekawostek ze świata IT, ale żebyśmy nie zapomnieli o tym głównym celu. Pamiętaj też, żeby nominować do tej akcji kolejne osoby, 3, 4, 5, może być jeszcze więcej.
Najważniejsze jest, żeby ta akcja zatoczyła jak najszersze kręgi, żeby jak najwięcej osób o tej akcji usłyszało. Tylko w ten sposób możemy osiągnąć tutaj sukces. Także dzisiaj ja nominuję Was wszystkich, moi drodzy widzowie, i wierzę w to bardzo głęboko, że dołożymy od nas tę małą cegiełkę do uratowania życia Mai. Ja za chwilę podzielę się z Wami moimi pierwszymi stronami, a Was zachęcam do wrzucania do komentarzy linków do Waszych projektów. Projektów, którymi chcecie się pochwalić albo których oceny jesteście ciekawi. Ja wybiorę 3 najciekawsze i pokażę je w odcinku za 2 tygodnie, przypominając jeszcze raz o całej tej akcji. I do Was jeszcze raz gorąca prośba, nie czekajcie, ale starajcie się na ile to tylko możliwe rozkręcić Code16challenge. Wystarczy krótki wpis na Facebooku, na Instagramie, krótki film na TikToku z Waszym kodem, z Waszym projektem lub ciekawostką ze świata IT. Do tego dorzucenie kilku złotych do skarbonki dla Mai oraz zachęcenie do zabawy kolejnych znajomych. Pamiętajcie też o hashtagu, o linku do zbiórki, o linku do strony z opisem całej akcji, tak żeby w tym wszystkim nie umknęło nam to, co jest najważniejsze, czyli pomoc dla Mai. A teraz siadam już do komputera, szykujcie popcorn, bo będzie co oglądać. Niestety nie udało mi się znaleźć takich absolutnie pierwszych stron internetowych, które robiłem. Te, jeżeli dobrze pamiętam, tworzyłem mając 10 lat, 10, 11. To, co zobaczycie za moment, tworzyłem mając lat 11, 12, ale wciąż wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawa rzecz do obejrzenia. To, co widzimy tutaj na ekranie, to kilka folderów. Zaczniemy od tego katalogu Rules. Rules to był magazyn, który stworzyłem, w którym pisałem o różnych rzeczach na różne tematy. Była tam muzyka, był tam sport, był też Dragon Ball, bo w tamtych czasach bardzo mocno oglądałem Dragon Balla i Dragon Ball Z. To, co Wam za chwilę pokażę, to drugi layout tego magazynu. Pamiętam, że pierwszy wyglądał trochę inaczej. No nie jestem niestety w stanie go teraz odnaleźć. Może kiedyś jeszcze się uda na jakiejś płycie albo gdzieś na jakimś starym komputerze. Na razie spójrzmy na to, co mamy tutaj. Index HTML. Jak widzimy, mamy tutaj wielki link start. Mamy też 3 banery, a w zasadzie 2, bo trzeci się nie wyświetla. Wtedy były takie czasy, że ludzie wymieniali się banerami na swoich stronach internetowych. I ja tutaj umieściłem też banery. Nie pamiętam w ogóle, czy był ten User Magazine. Natomiast jeżeli chodzi o Grunge Zone, to był magazyn, do którego pisałem recenzję, który współtworzyłem. Później on przekształcił się w magazyn Prorok, a jeszcze później w magazyn Elephant Shoe. I to trwało tak naprawdę chyba jakieś 11 albo 12 lat, także to był dosyć spory kawałek mojego życia. Jeżeli chodzi o ten magazyn młodych, który widzimy tutaj, to swoją drogą te dwa banery, które widzicie, to są banery, które stworzyłem sam. No nie miałem może jakiejś super Nie miałem jakiegoś super talentu graficznego, natomiast w tamtych czasach, jak miałem właśnie 11 lat, to wydawało mi się to super, że te banery wyglądają rewelacyjnie. Widzicie te niesamowite efekty, jakie tutaj na tych banerach mamy. Magazyn Młodych to nie był magazyn, do którego jakoś bym mocno pisał. Napisałem tam jeden tekst, ale wystarczyło, żebym umieścił baner, jak tutaj widzicie. A ten tekst Wam też w dzisiejszym odcinku pokażę, bo jest tam bardzo ciekawa rzecz, kilka ciekawych rzeczy, którymi chcę się podzielić. No to co? Klikamy start, otwiera się strona. Jak widzicie, w dzisiejszych czasach nie wygląda ona już zbyt dobrze, nie dostosowała się do dzisiejszych przeglądarek, do dzisiejszych rozdzielczości. Mamy zresztą tutaj napisane, że stronę najlepiej oglądać pod Internet Explorerem 5 i nowszym w rozdzielczości 800 na 600 na pełnym ekranie. Tutaj mamy trochę większą rozdzielczość, także strona już sobie nie poradziła, ale jak widzimy, to był 2002 rok, także 19 lat minęło, prawie 19 lat. Także myślę, że jest to zrozumiałe. Myślę, że sam sobie mogę wybaczyć, że nie pomyślałem aż tak mocno o przyszłości. Tutaj, jak widzimy, mamy bardzo ciekawy tekst. Bardzo przepraszam za długi brak aktualizacji magazynu, ale teraz są wakacje i rzadko jestem w domu. To prawda, jak były wakacje, to zazwyczaj nie siedziałem zbyt długo przy komputerze, tylko raczej spędzałem czas gdzieś na dworze, grając w piłkę, w siatkówkę, chociaż nie, w tamtych czasach jeszcze nie grałem w siatkówkę, zacząłem grać dopiero będąc w gimnazjum, czyli mając 13 lat, ale już grałem chyba w koszykówkę. Także spędzałem dużo czasu faktycznie poza domem, no i też wyjeżdżałem na wakacje. Ze dwa razy tak w ciągu lipca, sierpnia, także to zrozumiałe, że nie miałem czasu pracować nad magazynem. Ale naprawdę szykuję coś ekstra i tutaj X wielką, dużą literą. Mam nadzieję, że zdążę z tym do 1 września, czyli pierwszej rocznicy urodzin Rules. No właśnie, czyli pierwsze urodziny. Serwis musiał powstać w roku 2001, a to oznacza, że miałem wtedy 13 lat. A jeszcze przed serwisem Rules były jakieś inne strony, także myślę, że właśnie w tym okresie 10-11 lat zaczynałem swoją przygodę ze stronami internetowymi. Zobaczmy, jak to tutaj wszystko działało, jak wyglądało. Tu mieliśmy po lewej stronie menu, mogliśmy sobie wybrać jakiś dział, na przykład Dragon Ball, i to otwierało się tutaj. To była taka wtedy w zasadzie nowinka w świecie HTML-u, tak zwany iframe, czy iframe, jeżeli mówimy po angielsku. Zasada prosta, tutaj w tym miejscu na dole mamy ramkę, klikamy w linka tutaj i odpowiednia strona otwiera nam się w tej ramce. Dzisiaj to Rozwiązanie nie jest już raczej zgodne ze standardami, z dobrymi praktykami, ale wtedy tak się te strony tworzyło. Możemy sobie kliknąć w jakiś link, na przykład słowniczek Dragon Ball. Tu widzimy, mamy słowniczek różnych postaci, różnych pojęć ze świata Dragon Ball i mamy nawet linki wewnętrzne, czyli jeżeli klikniemy sobie tutaj, no to jesteśmy przekierowywani do wpisu o Son Goku. Trunks, genialny żółw. Jak widzicie, działa to całkiem sprawnie i można sobie tutaj poklikać, poczytać. Myślę, że pewnych rzeczy można się też dowiedzieć, albo pewne rzeczy można sobie przypomnieć, bo ja już przyznaję, Dragon Balla nie oglądałem od kilkunastu lat. Zdarzyło mi się, kiedy pojawił się Dragon Ball Super, obejrzeć ze 3-4 odcinki, ale nie wciągnęło mnie już to tak, jak to było kiedyś, kiedy byłem dzieciakiem. Wróćmy do góry, zobaczmy, co my tutaj jeszcze mamy. Mamy dział komputery. Co my tutaj możemy przeczytać? FIFA 2002, edytory HTML, seria FIFA, The Neverhood, o to jest super gra, jedna z moich ulubionych gier, Worms World Party, też Wormsy, rewelacyjna gra, nawet dzisiaj jeszcze gram, mam Wormsy na Playkę 4, także regularnie Wormsy w domu są. No i zobaczmy, co my mamy tutaj, edytory HTML. No właśnie, mamy notatnik. Oczywiście bardzo dobry notatnik, bardzo dobry edytor HTML na początek. Możemy w nim napisać dowolny kod. Tutaj mamy dalej Pajączek 2.1.2 i to jest ten edytor, od którego zaczynałem swoją przygodę ze stronami internetowymi. Jeżeli ktoś tworzył stronę w tamtych czasach, to myślę, że Pajączka też kojarzy. Nawet przyznam, że teraz, kiedy przygotowywałem ten odcinek, szukałem w internecie właśnie Pajączka w wersji 2.1.2, ale chyba gdzieś zniknął w mrokach internetu, w mrokach dziejów i tego pajączka po prostu nie da się już znikąd ściągnąć, a szkoda, bo chciałbym sobie przypomnieć, jak to się w tym programie tworzyło strony. Tutaj mamy kolejną wersję pajączka, Microsoft FrontPage. No, tego chyba nie używałem z tego, co kojarzę, ale używałem w pewnym momencie Macromedia Dreamweaver 4. Bardzo ciekawy edytor od firmy Macromedia, która stworzyła dla nas Flasha. Ok, przejdźmy dalej do kolejnej strony. Kolejna strona to wciąż Rules, tylko nowy layout. Okazało się, że stworzyłem nowy layout i tutaj przypominam, w tym intro pisałem, że szykuję coś naprawdę ekstra i że mam nadzieję, że zdążę z tym do 1 września. No to zobaczmy.
Otwieramy. Tutaj wygląda to jeszcze podobnie, ale możemy wybrać rozdzielczość. Możemy wybrać 800 na 600, możemy wybrać 1024 na 768 albo rozdzielczość inną. Inna otworzy nam w oknie, to nie będziemy tego klikać, a zostawmy to 800 na 600. No i widzimy, strona znowu nie jest dostosowana do naszych dzisiejszych przeglądarek. Nie jest zbyt responsywna, ale nowy layout mamy. 10 sierpnia 2002, czyli udało mi się, zdążyłem przed 1 września. Stworzyłem nowy layout. Oprócz nowego layoutu pojawiło się 5 nowych tekstów, czyli recenzje płyt zespołów Anathema, Tool, Red Hot Chili Peppers oraz Children of Bodom i płyta Follow the Reaper. Children of Bodom cały czas w moim sercu, zespół, od którego zaczynałem przygodę z taką trochę cięższą muzyką. Niestety niedawno wokalista zmarł, także też jest tutaj to ciekawe, że widzimy tę recenzję, niech to będzie taki hołd dla niego. Pamiętam, że w tamtych czasach, kiedy tworzyłem ten layout, byłem mocno zafascynowany tym, jak to wszystko wygląda. Wymyśliłem to tło z tą kratką, tak jak w zeszycie. Tutaj co prawda trochę się to nie zgrywa, ale chyba się tym jakoś specjalnie nie przejmowałem. Stwierdziłem, że ludzie nie będą się aż tak tego doszukiwać. Oczywiście mamy nowe logo rulesmac.prv.pl, ponieważ taki był adres. W tamtych czasach sporo osób rejestrowało domeny właśnie prv.pl, to była domena darmowa. Niestety, tak jak piszę tutaj, domena rulesprv.pl była zajęta i wybrałem rulesmac.prv.pl albo dodałem też nową domenę ruleswel.pl. Tutaj nie mieliśmy już tego iframe'a. Otwierało nam się to w ten sposób w nowym oknie. Zobaczmy, jak to wygląda. Trzeba było już się cofać do głównej strony. O, tutaj Dragon Ball AF, ale tutaj na dole mieliśmy linki do poszczególnych działów, także jeżeli kliknęlibyśmy w sport, to byliśmy przekierowywani już tutaj do odpowiedniego miejsca na stronie głównej. Dobra, kolejny layout za nami, idziemy dalej. I teraz pokażę Wam moją stronę o Mortisie, o takim norweskim muzyku. W tamtych czasach bardzo mocno byłem nim zafascynowany, zresztą cały czas lubię słuchać jego muzyki. I stwierdziłem, że stworzę stronę internetową. Tutaj możliwe, że trochę ten wybór czcionki nie był zbyt trafny, ponieważ jak widzę, to jest to Comic Sans, a jest to strona, jedyna polska strona o norweskim księciu ciemności. Także ten książę ciemności i Comic Sans może niezbyt się ze sobą zgrywają, ale Nie wiem, jakaś decyzja za tym, znaczy coś za tą decyzją stało, jakoś to przemyślałem. Niestety nie jestem w stanie teraz powiedzieć, co mną kierowało, ale może po prostu ta czcionka mi się podobała. Przypominam, byłem wtedy jeszcze raczej dzieciakiem, no tak, 2002 rok, czyli 14 lat. No to jeszcze jakoś super dorosły nie byłem, mogłem być zafascynowany Comic Sansem. Ale tutaj widzimy, że zalecam ściągnięcie czcionki Ruritania. Tutaj ona niestety nie jest dostępna, ona gdzieś mi zniknęła też przy przegrywaniu z różnych płyt, z różnych komputerów, więc nie możemy tej czcionki zobaczyć. Ale pamiętam, że była to taka czcionka, taka trochę, nie wiem jak to powiedzieć, mistyczna, taka specyficzna czcionka. Zdecydowanie mocniej odpowiadająca księciowi ciemności. Strona radziła sobie całkiem dobrze, tak jak mogliście przeczytać, była to jedyna polska strona o tym muzyku, także link do niej był nawet na oficjalnej stronie Mortisa. Mogliśmy sobie przeczytać biografię, tutaj dyskografia, czyli wszystkie płyty wraz z utworami. Była galeria, era pierwsza, ponieważ Mortis był takim muzykiem, który miał kilka er. I tutaj era druga, to była era, podczas którego Mortisa poznałem. Mamy media, teksty z Metal Hammera. Tutaj pamiętam, że odezwałem się do Metal Hammera, zapytałem, czy mogę ten tekst umieścić. Zgodzili się, ja oczywiście musiałem ten tekst z gazety, z czasopisma przepisać. Mieliśmy tutaj również download. Były to krótkie MP3. Krótkie, ponieważ pomimo tego, że to był rok 2002, to pamiętałem o prawach autorskich. Także umieściłem jedynie fragmenty kilku utworów w celach promocyjnych, natomiast nie umieszczałem tutaj całości. Co dalej? Były też tapety, a tak naprawdę jedna tapeta w dwóch rozdzielczościach, którą sam stworzyłem. Wyglądało to tak, czyli okładki płyt Mortisa i tutaj jego logo. I jeszcze jedna rzecz. Osoby, które korzystały z komputerów w tamtych czasach, będą wiedziały, o co chodzi, czyli skiny do Winampa. Winamp to był program, w którym słuchaliśmy wszyscy muzyki. Można było go w ten sposób zmieniać, dodawać właśnie skiny. No i skiny z Mortisem też tutaj były. Można było je sobie pobrać i zaimportować do Winampa. To, co jest ciekawe, to to, że Księga Gości była też tutaj. I jeżeli sobie zobaczymy, to ona jeszcze działa. To mnie bardzo mocno zaskoczyło i znalazłem tutaj bardzo ciekawy wpis, ponieważ w pewnym momencie na stronie było coś takiego, co nazywało się deformator. To był jakiś taki skrypt w JavaScripcie, który gdzieś znalazłem, który służył do deformowania wczytanego obrazka. Można było klikać myszką i dowolnie ten obrazek zmieniać. No i jeżeli ktoś wczytał twarz, to można było tę twarz zdeformować. I właśnie na stronie o Mortisie były zdjęcia Mortisa i można było je sobie za pomocą deformatora zdeformować.
Jak zresztą widzieliście, Mortis sam ma taki image trolla, także to deformowanie myślę, że jakoś bardzo mocno go nie niszczyło, ale komuś się to nie spodobało, ktoś napisał mi jakiś komentarz, którego tutaj już nie widzę, ale widzę moją odpowiedź na ten komentarz. No i odpisałem tak. W tamtych czasach, jak widzę, to byłem bardzo ostry dla tych ludzi. Jakoś nie podobała mi się chyba taka krytyka, trochę bezpodstawna i odpisałem: jak ci się nie podoba deformator, to się nim nie baw, sprawa jest prosta. Jest to zabawa, którą porównałbym do salonu luster w Luna Parku, ale niestety do czegoś takiego trzeba mieć poczucie humoru, którego ty na pewno nie masz. Poza tym, myślę, że nawet sam Mortis chętnie by poklikał myszką na stronie z deformatorem. Właśnie, sam Mortis by chętnie poklikał, a ty pewnie poczucia humoru nie masz. Także ostro rozwiązałem sprawę, konflikt z hejterem został chyba zażegnany, ponieważ już więcej tutaj wpisów żadnych nie widzę, chyba nie odzywał się więcej. Wracamy do strony i tutaj jeszcze jedna rzecz właśnie mi się przypomniała, która też była na stronie Rules, a mianowicie była opcja subskrypcji. 2002 rok, sam jestem zaskoczony, że to wtedy wprowadziłem. Szczerze mówiąc nie pamiętam, czy kiedykolwiek wysłałem jakiegoś maila do subskrybentów, ale opcja taka, żeby się zapisać do tej subskrypcji była, także myślę, że szedłem z duchem czasów. No to jeszcze na koniec wspomniany magazyn Młodych i mój tekst w tamtym magazynie. Wrócimy sobie tutaj. Magazyn Młodych był tutaj. Indeks HTM. Tak to wyglądało. Ten magazyn ukazywał się w portalu bio.pl. Nie pamiętam już, jak dokładnie ten portal wyglądał. To znaczy kojarzę, że to była jakaś taka odpowiedź na Wirtualną Polskę, na Onet, które już wtedy istniały. I Bio był po prostu kolejnym tego typu portalem, chociaż dużo mniej popularnym, dzisiaj już ten portal nie istnieje. I tutaj możemy znaleźć właśnie mój tekst w dziale Cyber, programy www. Tak to było nazwane, Kamil Brzeziński Raven, ponieważ taki miałem wtedy nick internetowy. I tak, mamy tutaj edytory HTML. Niekwestionowanym liderem wśród edytorów HTML jest bez wątpienia Dreamweaver, wyprodukowany przez słynną firmę Macromedia, której zawdzięczamy m.in. interaktywne animacje wykonane w technologii Flash, znajdujące się na wielu stronach zarówno polskich, jak i zagranicznych. I tak, to były czasy, kiedy Flash faktycznie przebojem wdarł się do internetu. Te strony we Flashu po prostu powstawały jedna za drugą. No i efekt był taki, że wchodziło się na te strony, Przypominam, w tamtych czasach internet nie był zbyt szybki, więc strona wczytywała się 2 lub 3 minuty i nagle uderzał jakiś dźwięk, bo twórca strony postanowił dodać dźwięki, bo oczywiście skoro były takie możliwości, trzeba było z tego korzystać. To były takie czasy, kiedy animowane gify latały wszędzie po stronie. No i właśnie ten Flash też był wszechobecny. Ja przyznaję, nigdy tego Flasha nie lubiłem. Zawsze mnie to irytowało, kiedy wchodziłem na stronę we Flashu, nawigacja po tych stronach była najczęściej fatalna. No dlatego, że jak już ktoś Flasha trochę poznał, to starał się zrobić jak najwięcej fajerwerków i raczej nie myślał o tym, czy komuś będzie łatwo po tej stronie chodzić, czy nie. Ważne, żeby dużo rzeczy się świeciło, żeby dużo rzeczy się ruszało, żeby było dużo dźwięków. I tutaj jeszcze właśnie o Flashu wspominam. Mamy programy graficzne. Wspominam tu o programach Ulead Cool 3D i Xara 3D. To były programy, pamiętam, robiłem w nich właśnie te banery, które pokazywałem wcześniej. To były efekty pracy, albo bardziej zabawy w tych programach. No, nie były to może najlepsze efekty, ale pamiętam, że dobrze się bawiłem, tworząc właśnie te banery. I co my tutaj mamy? Bardziej zaawansowani w temacie zainteresują się zapewne wspomnianym wyżej Flashem. Jeżeli chcesz tworzyć profesjonalne animacje i prezentacje w tej technologii, musisz zaopatrzyć się w komercyjną wersję programu, jednak patrząc na producenta, firmę Macromedia, łatwo jest zauważyć, że nie jest to tania zabawa. Może nie była tania, ale dużo osób z Flasha korzystało. No i tutaj jeszcze taka ciekawostka historyczna. Wspomniałem, że wtedy internet nie należał do najszybszych. No i to jest potwierdzenie. W Polsce wciąż wiele osób posiada modem i czekanie na załadowanie strony nie należy do przyjemności. No niestety tak było. 56 kilobitów na sekundę. Do tego jeden impuls co 3 minuty albo w weekendy i po 18 co 6 minut. Za każdy impuls się osobno płaciło, także trzeba było też z tego internetu rozsądnie korzystać. Pamiętam, że trochę to wtedy kosztowało. Wszystko było połączone z telefonem, także te rachunki, jeżeli w internecie posiedzieliśmy zbyt długo, niestety były wysokie. Były też wtedy kafejki internetowe. Wtedy można było sobie do takiej kafejki pójść i tam był zazwyczaj szybszy internet, można było parę złotych zapłacić i sobie szybko pewne rzeczy pościągać, bo na modemie to niestety trwało. Tutaj jeszcze piszę, gdzie szukać, gdzie można znaleźć wymienione przeze mnie programy. Na początek warto byłoby przejrzeć płyty dołączane do archiwalnych numerów czasopism komputerowych. I to prawda, ja bardzo dużą część programów miałem właśnie z płyt dołączanych do CD Action. Między innymi tego pajączka, o którym dzisiaj mówiłem, też właśnie miałem CD Action. Może uda mi się znaleźć pajączka na jednej z tych płyt, ponieważ jeżeli dobrze kojarzę, to płyty z CD Action cały czas gdzieś jeszcze mam. Starałem się właśnie ich nie wyrzucić, żeby one zostały na pamiątkę, a że mam odtwarzacz płyt, który dokupiłem jakiś czas temu na USB, bo na co dzień się raczej z płyt nie korzysta, to muszę to sprawdzić i muszę zobaczyć, czy tego pajączka przypadkiem nie ma.
Bo jestem po prostu ciekawy, jak by to wyglądało dzisiaj, czy w ogóle ten pajączek się jeszcze uruchomi, no bo komputery się trochę zmieniły, Windows się zmienił, no ale zobaczymy, no kto wie, może się uda. Tymczasem na dzisiaj wszystko. Dzielcie się swoimi projektami. Pamiętajcie też o akcji Code16challenge, w której zbieramy pieniądze dla Mai. Wspólnie możemy uratować Mai życie, także proszę Was o to, dołóżmy tę cegiełkę od nas. Dla nas to nie jest dużo, to może być 5, 10, 20 zł, ile jesteście w stanie dać. A jeżeli zbierze się nas ogromna ilość, to te 2 miliony złotych przecież uzbieramy. To nie jest rzecz nie do zrobienia. Na koncie jest już ponad 6 milionów, czy ponad 7 milionów złotych nawet. Także spokojnie, to wszystko jest do zrobienia. Zostały 2 miliony złotych, zróbmy to. I do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Dzięki i cześć.